Cześć, w tym filmie pokażę, jak zmienić strefę czasową na Linuxie. Więc tak, ja pokażę, jak to zrobić w terminalu, więc wchodzimy sobie w show apps i w terminal. I tak, jeśli zmieniamy strefę czasową, to na początek wypadałoby wiedzieć, jaką w ogóle mamy ustawioną. Więc tak, możemy to sprawdzić za pomocą polecenia timedatectl set timedatectl. Klikamy Enter i jak widać, w tym miejscu mamy time zone, czyli strefa czasowa. Mamy strefę czasową ET, ETC, ukośnik UTC plus 0, czyli taką europejską. I teraz tak, możemy w tym momencie wyświetlić sobie dostępne strefy czasowe i sobie później z nich wybierzemy, którą chcemy ustawić. Czyli możemy sobie wyświetlić timedatectl list kreska time zones. Enter. Jak widać, tu jest ich dosyć dużo, więc to można przeskipować. I tak naprawdę można to przeskipować spacją albo strzałkami w górę dół. Zamkniemy to na razie Ctrl+C i wyświetlimy tylko strefy czasowe z Europy, ponieważ takie będą nas zainteresować. Jeżeli kogoś interesuje inna strefa czasowa, to sobie może tutaj ją wyszukać. Tak naprawdę. I robi się to w ten sposób, czyli list time zones. I teraz robimy sobie strumień grep Europe. Mamy tutaj dużo stref czasowych i mamy tak Europa slash Warszawa i my sobie ustawimy tą strefę czasową. Jak to zrobić? Aby ustawić strefę czasową, potrzebujemy już uprawnienia administratora, więc musimy napisać sudo. Teraz timedatectl i teraz strefę czasową ustawiamy opcją set time zone i teraz podajemy strefę czasową, czyli w naszym przypadku będzie to Europe slash Warszawa, czyli Warsaw. I tak to wygląda. Klikamy Enter. Oczywiście podajemy hasło. I teraz tak. Jeszcze raz możemy wpisać sobie polecenie, które wpisywaliśmy na początku, timeCTL. Jak widać, nasza strefa czasowa zmieniła się na Europe slash Warszawa i mamy teraz +1. Tutaj mieliśmy jakiś ETC, UTC plus 0, czyli strefa czasowa jest inna, a nasza zmiana się powiodła. Jeżeli film się podobał, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne odcinki.